Dobra, leci, trzymaj. Tylko palec nie do tego. Nie w obiektyw. Mamy jakąś rybę, tu proszę na gościa. Jest coś ciężkiego. No, może to być węgorz.
No, tak wszystko na to wskazuje.
Tak?
Tak chodzi rytmicznie.
Chyba, żeby jeszcze był sandacz. Chyba, żeby był sandacz.
Oj, Jadzia będzie zadowolona.
No. Malutko.
Wreszcie przyniesie sandacza do domu.
No dziwne. Czekaj.
Nigdzie go nie widać.
Nie,
Na wodzie nie ma śladu.
tu już ciężarek się pokazuje, ale... O!
Już po zawodach. Pozamiatał?
Nie, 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 nie.
Nie?
Nie, on tu idzie w tą stronę. No bo dałem...
Po której stronie on jest? Po tej, ale też nic. Pod słońce film.
Jak słońce? To tu słońce ma na mnie. O, tu.
Ale tylko musimy gospodarza filmować. Niestety słońce nam nie pozwala.
No. <laughs> Dobra.
No pracuj, Waś, pracuj.
No daleko. No bo zabrał, ale nie myślę. Nie wiem, co to. No na pewno nie jest to okoń. Troszeczkę bije jak węgorz.
<laughs> Węgorz!
<laughs> Węgorz, węgorz. O, o, o.
To jest węgorz.
No, węgorz, węgorz.
Hrabia węgorz. Ale nadal go nie widzę.
No nie, zaraz tu, zaraz. No bo on jest...
Pokazał się tylko na krótki moment.
Tak, tak.
O, i teraz.
O, taki metrowy. Proszę tu podbieraczek. Wciągnij brzuch. Jurek, zaczepiło się o coś.
Oj, kurde.
Kur... O co to?
Co się zaczepi? O, po to. O gwoździe.
O co?
O gwoździe w desce.
Czekaj, dobra, tu patrz.
Będziesz miał co wycinać.
Nie, nie, to idzie w całości. O, o kurczę, taki ze 2 kilo. Może. Czekaj, czekaj.
No, trzeba będzie się troszeczkę pobawić z nim.
Czekaj, czekaj. Czekaj. Graj na węgorza, graj.
Teraz tak, cały czas.
Ale ciężki, skuba. Czekaj. Czekaj. No niechby się chciał położyć, no. A on się nie chce ułożyć.
Nie, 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 nie da rady. Kurczę, za ciężki. Czekaj. Czekaj, o tak w tą stronę. I tam, żeby...
I dobra.
Kurczę, uciekł. <laughs> Uciekł z podbieraka. To nie takie proste, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Patrz, kur... Dobra, dawaj, dawaj.
Jest?
Zobacz, zobacz. O, taki ponad metr.
O, piękny.
Ponad metr jaki.
A, ale jaki ładny grubasek.
Poczekaj, zaraz go. Patrz.
Ja cię kręcę w obie ręce.
Czekaj. O.
Nie mieści mi się w kadrze, ale to tak zrobimy o tak. Tutaj i teraz do góry pojedziemy, zobaczymy.
Oj. Dobra. Zamykaj klapkę. O.